Przypominam, z prezydentem Dudą w tym samym stanie prawnym. Doszliśmy do tego, że pan prezydent Duda podpisał dwadzieścia cztery nominacje ambasadorskie. Więc skoro pan prezydent Duda mógł podpisać, to pan prezydent Nawrocki też od już prawie sześciu miesięcy mógłby choć jedną nominację podpisać.
Proszę, proszę, jak Radosław Sikorski, szef polskiego M S Z-u, spuścił z tonu. Dopiero przecież co kpił i szydził z prezydenta Karola Nawrockiego, dopiero co prężył muskuły i składał kolejne buńczuczne zapowiedzi, a tu się pofatygował do Pałacu Prezydenckiego na spotkanie z prezydentem. Mówi o tym, że atmosfera była dobra, wręcz sympatyczna, a kompromis jest właściwie bliski zawarcia. Jaka to zmiana stoi za tym wszystkim i o co w tym wszystkim chodzi? O spotkaniu prezydenta z szefem polskiego M S Z-u w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak prośba do Państwa o kliknięcie w przycisk subskrybuj, o kliknięcie dzwoneczka, o komentowanie materiałów, a także o kliknięcie łapki w górę. Za to wszystko Państwu bardzo serdecznie dziękuję, bo to wszystko pomaga rozwijać się mojemu kanałowi, ale proszę również o to samo w imieniu innych konserwatywnych twórców. Niech Państwo wspierają prawicowe, konserwatywne kanały, bo to lepiej dla nas wszystkich po prostu. Jeśli zaś chodzi o Radosława Sikorskiego i prezydenta Karola Nawrockiego, rzecz jasna, to o tym, że doszło do spotkania w Pałacu Prezydenckim, już Państwo wiecie, bo faktycznie spotkanie dosyć nieoczekiwanie miało miejsce, dosyć nieoczekiwanie, biorąc pod uwagę przecież dotychczasową postawę Radosława Sikorskiego, bardzo hardą, bardzo twardą. Radosław Sikorski uwielbiał w mediach wbijać szpilki prezydentowi, uwielbiał być złośliwy, zgryźliwy, uwielbiał go strofować, no ale tak się składa, że to nie sprawiło, że sprawa ambasadorów została rozwiązana. I Radosław Sikorski chyba, to nie chcę powiedzieć dojrzał, ale chyba jednak wziął pod uwagę to, no, że można uprawiać politykę na Twitterze, w mediach społecznościowych, ale rzeczywistość jest jednak nieco bardziej skomplikowana. Mamy spotkanie prezydenta Karola Nawrockiego z Radosławem Sikorskim. Spotkanie stosunkowo długie, za zamkniętymi drzwiami, więc jesteśmy zdani albo na nieoficjalne informacje, albo na oficjalne komunikaty. W myśl tych ostatnich spotkanie było dobre, przebiegało w dobrej atmosferze, było merytoryczne, dotyczyło oczywiście przede wszystkim impasu w sprawie nominacji ambasadorskich, ale także uczestnictwa Polski w Radzie Pokoju i jeszcze kilku innych kwestiach. Ale rzeczywiście spór o ambasadorów to jest coś, co determinuje teraz relacje na linii Pałac Prezydencki M S Z.
To spór, który rozpoczął się jeszcze za czasów Andrzeja Dudy, a który jest kontynuowany, czy też trwa za czasów Karola Nawrockiego. Dla tych z Państwa, którzy sprawy nie znają lub już o niej zapomnieli, chodzi przede wszystkim o brak nominacji ambasadorskiej dla dwóch dyplomatów, ludzi, którzy chcieliby zostać ambasadorami. Czyli z jednej strony Bogdan Klich i Waszyngton, i z drugiej strony Ryszard Schnepf i Rzym. Na obu, na ich obu nie ma, nie było zgody ze strony Andrzeja Dudy, jak również nie ma ich ze, ze strony prezydenta Karola Nawrockiego. W sprawie Bogdana Klicha chodzi przede wszystkim o jego wypowiedzi, liczne wypowiedzi atakujące Donalda Trumpa, jak również o całokształt działalności politycznej Bogdana Klicha. W przypadku Ryszarda Schnepfa chodzi przede wszystkim o jego przeszłość, czy też jego mm, przeszłość rodzinną, ale nie tylko, bo tutaj też trzeba pamiętać o tym, że Ryszard Schnepf był ambasadorem w kilku krajach, w tym Stanach Zjednoczonych, i to był dosyć słaby ambasador i na pewno nie realizował tutaj interesu polskiego. W każdym razie zarówno Andrzej Duda, jak i Karol Nawrocki nie zgadzają się na to, by zarówno Schnepf, jak i Bogdan Klich objęli swoje placówki, czy też objęli placówki, w których teraz są charge d'affaires. No a w związku z tym powstał pat, bo oczywiście M S Z nie chciało się zgodzić na ludzi Pałacu Prezydenckiego, do tego prezydent zablokował także inne nominacje, no i generalnie w efekcie tego sporu Polska nie ma swoich ambasadorów w naprawdę wielu różnych stolicach. I to jest sytuacja zła. Niezależnie, szanowni państwo, od sympatii, antypatii, niezależnie od tego, co myślimy o tej konkretnej sprawie, sytuacja, w której Polska nie ma swoich ambasadorów w najważniejszych stolicach świata, w ważnych miejscach, tam gdzie rzeczywiście dzieją się rzeczy ważne, jest to obiektywnie patrząc sytuacja zła. Po prostu. Oczywiście ta praca dyplomatyczna cały czas trwa, ona ma miejsce. To nie jest tak, że te placówki nie funkcjonują. Oczywiście one funkcjonują, ale z punktu widzenia symbolicznego, także politycznego, to jednak ma swoje znaczenie. Radosław Sikorski oczywiście pytany o spotkanie z prezydentem mówił o tym, że do kompromisu jest całkiem blisko i liczy na to, że uda się go zawrzeć, że uda się go zawrzeć. A to oznacza, szanowni państwo, że Radosław Sikorski, chcąc, nie chcąc, ustępuje prezydentowi Karolowi Nawrockiemu. Oczywiście nie są znane szczegóły rozmowy, a w ślad za tym ewentualnego porozumienia nie wiemy, jak to wszystko wygląda w szczegółach, ale sam fakt, że Radosław Sikorski pofatygował się do Pałacu Prezydenckiego, widać to jednak nawet po jego mowie ciała, po jego wypowiedziach, no wręcz zgrzyta z, ze złości zębami, mówiąc o tej sytuacji, mówiąc o relacjach z prezydentem, także o tym, co się wydarzyło. Widać, że Radosław Sikorski nie jest zadowolony z obecnej sytuacji, ale jednak Jednak do tego Pałacu Prezydenckiego poszedł, jednak porozmawiał i kto wie, być może ten impas zostanie przełamany, ale w mojej ocenie to oznacza, że Sikorski po prostu ustępuje Karolowi Nawrockiemu. Szczegółów, jak wspomniałem, nie znamy. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądać ostatecznie, bo od szczegółów naprawdę dużo zależy, ale wydaje się, że prezydent Karol Nawrocki swoją konsekwentną postawą, swoją determinacją, tym, że nie odpuścił, wygrał kolejne starcie. Pokazał, że jako prezydent ma tutaj swoje prerogatywy, ma swoje uprawnienia i nikt nie będzie mu wchodził na głowę i na jego podwórka. I za to plus, bo oczywiście za Sikorskim stoi Donald Tusk, bo to nie jest tak, że to Radosław Sikorski robi sam z siebie. Nie, on to robi przy pełnej aprobacie Donalda Tuska. I o tym także należy pamiętać. W ten sposób właściwie Karol Nawrocki, można powiedzieć, daje psztyczka w nos Donaldowi Tuskowi po raz kolejny. Premier nie ma ostatnio dobrej passy, choć próbuje się ratować w mediach społecznościowych coraz bardziej infantylnymi wpisami, ale ewidentnie polityki tak się nie uprawia. No i to w zasadzie obrazuje stan naszej dyplomacji i polityki zagranicznej. No, mamy na czele ludzi, z jednej strony na czele rządu, z drugiej strony na czele M S Z-u, ludzi, którzy myślą, że dyplomację, politykę uprawia się na Twitterze, w mediach społecznościowych. A to jest nieprawda. Dla lajków, dla przychylnych komentarzy potrafią napisać naprawdę dużo, atakować naszych sojuszników tylko dlatego, żeby się przypodobać określonym grupom interesów, czy też po prostu państwom. A jak wygląda prawdziwa dyplomacja? O tym się przekonał dopiero co Radosław Sikorski, który był z wizytą w Indiach. I ta wizyta była tak fatalna, wybuchł taki skandal, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych Indii nawet nie poinformowało o spotkaniu z Radosławem Sikorskim, bo Radosław Sikorski opowiadał tam takie głupoty dotyczące Armii Europejskiej, to jeszcze można by było zrozumieć, no bo to akurat z punktu widzenia Indii nie jest jakiś temat ważny, ale także opowiadał o Pakistanie i o paru innych sprawach, a to już odczytano w Indiach jako afront, a Indie, było nie było, są jednak dosyć istotnym graczem. No więc Radosław Sikorski skompromitował siebie, skompromitował nasze państwo, a Donald Tusk, no Donald Tusk kompromituje siebie i nasze państwo dosyć regularnie, więc to akurat nic nowego. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo na to wszystko patrzą. Karol Gac, kłaniam się nisko.